Patriota. I trzeci, ksiądz Jakub Wujek, autor katolickiego przekładu Pisma Świętego z Wulgaty, czyli łacińskiego oficjalnego tekstu na język polski. I te postaci pokazały, że także w Polsce Sobór Trydencki odegrał bardzo ważną rolę.
Po omówieniu Soboru Trydenckiego trzeba przypomnieć sobie jeszcze, czym był Sobór Powszechny. Sobór Powszechny to było to zgromadzenie kardynałów i biskupów, które debatowało i podejmowało decyzje w sprawach wiary i Kościoła. Teraz czym była kontrreformacja? Kontrreformacja została właśnie zapoczątkowana na Soborze Trydenckim i były to działania na rzecz odnowy Kościoła i powstrzymanie postępów protestantyzmu podejmowane w drugiej połowie wieku XVI i w pierwszej połowie wieku XVII. Kontrreformację określa się często również mianem reformy katolickiej i za jej początek część historyków uważa uchwały Soboru Trydenckiego. Jeszcze w 1542 roku papież Paweł III powołał tzw. Święte Oficjum, które nadzorowało działalność lokalnych inkwizytorów. Inkwizytorami byli duchowni, którzy byli wyznaczeni do walki z herezją i zwalczaniem wpływów reformacji. Teraz, czym tak naprawdę była ta święta inkwizycja?
Święta Inkwizycja, czyli jedno z największych niedomówień w historii. Oczywiście Święta Inkwizycja, wiążemy ją z setkami tysięcy śmiertelnych ofiar. W rzeczywistości było to kilkanaście tysięcy. Strasznymi karami dla Galileusza. W rzeczywistości te straszne kary to były psalmy pokutne, które później musiał odmawiać codziennie, co robiła później za niego jego zakonnica. W rzeczywistości te wszystkie oskarżenia dotyczące Świętej Inkwizycji w większości przypadków powinny się odnosić do inkwizycji, ale protestanckich i anglikańskich. To one poszły na całość i zabiły, uwięziły wielokrotnie więcej ludzi niż Święta Inkwizycja ta katolicka. Z czego wynikało powołanie tej Świętej Inkwizycji i początek tego wszystkiego? Z powodu wojen, zaraz rozpoczęła się niejako wyładowywanie się na ludziach, na innych. Oskarżano ich o czary, o to, że spowodowali te wszystkie zmiany. Dochodziło do samosądów, do spaleń. Komuś nie pasowała żona, mówił, że jest czarownicą.
Inna kobieta mogła powiedzieć, że druga kobieta ma za ładną koleżankę, czarownica. Dlatego między innymi stworzono inkwizycję, żeby się po prostu nie zabijali. Co ciekawe, ci inkwizytorzy byli to raczej ludzie wykształceni, inteligentni, oczywiście nie święci, tam też byli sadyści, ale nie były to takie potwory, jak przyszło nam słyszeć w rozmowach o historii. Byli oni kontrolowani przez papieża. Najokrutniejsza była inkwizycja hiszpańska, ale ona była niejako narzędziem politycznych czystek króla hiszpańskiego. To ona ma na swoim koncie większość tych ofiar inkwizycji, ale były to ofiary właściwie króla hiszpańskiego, nie inkwizycji. Inkwizycja, nie mylmy tego z ordaliami, czyli z sądem Bożym, czyli że jak ktoś jest niewinny, to było takie twierdzenie, to Bóg go obroni. Ordalia były zakazane przez Kościół w 1215 roku, czyli te ordalia to jest takie coś, że sprawdzamy, czy kobieta jest czarownicą. Bierzemy ją pod wodę. Jeśli utonęła, to oznacza, że nie była czarownicą, bo utonęła, nie ma, diabeł o nią nie dba. Jeśli nie utonęła, to znaczy, że jest czarownicą, trzeba ją zabić. Niejako Bóg powinien ją uratować, ale jak to patrzono, jak na to patrzono, jak taka osoba już była skazywana. Co ciekawe, inkwizycja to nie szukanie czarownic, tylko heretyków. I to szukanie heretyków, tych, którzy chcieli zmieniać tą wiarę, nie było takie, że był on oskarżany od razu na stos. Oskarżony mógł zrobić listę śmiertelnych wrogów, ich zeznania nie wchodziły do procesu, ich zeznania się nie liczyły. Miało ono szansę najczęściej tydzień pokajania się, przyznania do winy. Wówczas był na przykład skazywany na 2 lata bez mięsa, na jakąś pokutę. W 95% przypadków tych sądów właśnie karą były środki pokutne, nie stos, nie ścięcie. Te spalenia to bardzo często nie spalenie danej osoby, lecz spalenie samego wizerunku tej osoby.
Więc to wszystko było zgodnie z prawem, według odpowiednich wymogów. Nawet tych tortur, te tortury były niedopuszczalne, ponieważ te zeznania w wyniku tortur były uznawane za nieprawdziwe. Więc to wszystko, o co oskarża się inkwizycję, te
Halo? Halo?
morderstwa, stosy, setki tysięcy ofiar, to nieprawda.
Halo?
Byli to ludzie w przeważnej większości wykształceni, którzy nie ścigali czarownice, tylko heretyków, dawali im szansę do obrony i to dosyć dużą w porównaniu z innymi sądami tamtej epoki, to były to olbrzymie prawa, mogli oni wykluczać świadków, mogli oni przyznać się do winy, dostawali wtedy pokutę.
No, dobra, nagrywam odcinek zostanę. No,
Te kary też nie były takie środki pokutne, jak wspomniany Galileusz musiał odprawiać psalmy pokutne codziennie, później robiła to za niego zakonnica. Nie oznacza to, że byli tam sami święci ludzie.
aha, tam przez ten formularz.
Oczywiście dochodziło do, brzydko mówiąc, do przegięć. Zdarzali się tam też ludzie okrutni.
No teraz na razie nie mogę, bo teraz nie mogę teraz na razie.
Wiele tych spaleń, tych pozbywania się czarownic właśnie przypisywano niejako świętej inkwizycji, która nie miała z tym nic wspólnego, no ale przy okazji dorzucano tam troszkę na nią, więc ten obraz inkwizycji, jaką przyszliśmy znać z opowieści, z historii, nie jest prawdziwy.
Dobra, ja zobaczę, czy jakiś tekst wybrałem. Ale... Dobra, zobaczę jak to leci. No.
Nie było tyle ofiar, większość przypadków to były środki pokutne, czy też spalenie wizerunku. Te przesłuchania nie były takie, że torturowane, nie były to ordalia, czyli ten sąd Boży, nie było ścigania czarownic, tylko heretyków. Nie byli to sadyści. Oczywiście w 99,9% tylko ludzie wykształceni, inteligentni. Bardzo często dochodziło, że ci inkwizytorzy byli po prostu wyganiani. Oni też swoje odcierpieli, ponieważ ktoś stwierdził, że wyładujemy swoją złość na sąsiedzie, inkwizytor mówił, że nie, no to sąsiad dostał stos, inkwizytor został pobity i wyrzucony. I nie łączymy tej świętej inkwizycji pod władzą papieża z tymi inkwizycjami protestanckimi, anglikańskimi, czy też tymi w Hiszpanii, gdzie inkwizycja była niejako twardą ręką króla i on nią kierował, te wszystkie wyroki były bardziej polityczne w większości niż takie jak trzeba. Dziękuję za uwagę, oceń, skomentuj, zasubskrybuj, podziel się, zapraszam ponownie.
Jeżeli chodzi o kontrreformację, to oskarżeni o odstępstwa od wiary katolickiej nauki Kościoła stawali przed sądami inkwizytorskimi i często byli skazywani na śmierć, tak jak stało się to w wypadku Giordano Bruno, który był filozofem renesansowym z Włoch i w 1600 roku został on spalony na stosie, właśnie w wyniku sądu inkwizycyjnego. Jednym z działań na rzecz powstrzymania reformacji omówionym na Soborze w Trydencie było stworzenie tzw. Indeksu ksiąg zakazanych, czyli spisu ksiąg, które były uznawane za niezgodne z nauką Kościoła. Opracowało go Święte Oficjum stworzone przez papieża, które sprawowało również, co ciekawe, nadzór nad drukarniami. I teraz informacja o kontrreformacji w formie filmu.
Kontrreformacja. Terminem tym nazywamy działania, jakie podjął Kościół katolicki w XVI wieku i później w celu zatrzymania rozwoju reformacji. Kontr, tak jak kontra, prawda, działanie przeciwne, tak jak Imperium kontratakuje, albo counter po angielsku, czyli Counter-Strike. Głównym orężem Kościoła katolickiego w walce ze skutkami reformacji miały być obrady Soboru Trydenckiego, a raczej postanowienia, jakie na tym soborze zostały zawarte. Ten sobór obradował, jak nazwa wskazuje, we włoskim mieście Trydent i zajęło duchownym obradowanie wiele lat, od 1545 do 1563 roku. I ustalono na tym soborze, że wszystkie nauki Lutra i innych reformatorów religijnych zostają uznane za herezję, czyli za niezgodne z nauką Kościoła katolickiego. Oprócz tego powołano do życia indeks ksiąg zakazanych, czyli sformułowano taką listę książek, których czytanie i posiadanie jest zakazane. Czyli jeśli ktoś przeczytał, posiadał choćby książkę z indeksu, mógł się czuć zagrożony. Na indeks trafiły oczywiście dzieła publicystów związanych z reformacją, a także dzieła naukowe, które były sprzeczne z nauką Kościoła, między innymi na ten indeks trafiło dzieło Mikołaja Kopernika. Oprócz tego odnowiono inkwizycję, czyli taką instytucję, która miała na celu zwalczanie heretyków, zwalczanie herezji. I tutaj ta inkwizycja miała znowu zacząć działać, znowu dlatego, że wcześniej działała w epoce średniowiecza. Oprócz tego Kościół popatrzył też na siebie i dostrzegł pewne mankamenty, które postanowił zmienić. Nastąpiła reforma duchowieństwa, czyli księżom nakazano prowadzenie ksiąg parafialnych, nakazano, aby księża byli obecni w swoich parafiach, a nie Szwendali się po całym świecie. Utworzono szkoły parafialne przy parafiach, gdzie kształcono młodzież w duchu nauki katolickiej po to, żeby przeciwstawić się tym, co mówiono w szkołach zakładanych przez protestantów. Oprócz tego utworzono jeszcze przed soborem, jak widzimy w 1539 roku, utworzono zakon jezuitów. Twórcą tego zakonu był Ignacy Loyola, Towarzystwo Jezusowe. Ten zakon miał na celu pozyskiwanie nowych wiernych dla Kościoła katolickiego, ponieważ wielu Europejczyków przestało być katolikami w XVI wieku, dlatego że wybrali nowe wyznania protestanckie, no to trzeba było pozyskać nowych wyznawców i zakon jezuitów.